How much to expend of this marriage?
You have only one. You have only one sister, so you have.
How much? I think, I think in dollar?
Your guess. Yes.
How how many day, how many days is the wedding?
In dollar.
One day only.
One day.
Yeah, in India, like some people have program four days, five days, you know,
Five days. Four days. Okay.
So I think two thousand dollars.
some more,
Three?
more.
Patrz, jak pod, podwinęła. Patrzcie, patrzcie, wiewióreczki kradną orzeszki. Orze, orzeszki ziemne. Patrzcie, rura. Z tego tamtego orze... ale zwiała. Kradnie sobie orzeszki, cwaniara. <laughs> Herbatniki sprzedają chyba. Co tam? Hello, namaste. A, to, to clean. Mydło sprzedają. Mydło. Czekaj. A, pachnie mydło. <laughs> Za dziesięć rupii cztery mydła, za dziesięć rupii. Do, dobra cena, naprawdę bardzo dobra. Ty, Piotr, cztery mydła za dziesięć rupii.
Cztery
Mydła za dziesięć rupii. pięćdziesiąt groszy za cztery mydła.
To bardzo tanio.
Może będziemy eksportować do Polski. I kuń sobie stoi, odpoczywa. O, się wystraszył, kurde, bo Piotrek przeszedł. Życie, rower, najbardziej użyteczny w ogóle sprzęt w Indiach. Autobus. A dzisiaj Mandero. Patrzcie, jak chłodzą tak gorąco, trzydzieści pięć stopni. O, się nie zmieścił. Badaj, badaj. No, no czego ten się pcha jeden drugi? Jeden drugi się pcha, będzie szczepa. Będzie bite. Je, no, ten. Aj, chaos. Ej, Piotr! Piotr, dawaj na wesele wejdziemy. Było wesele? Zobaczcie, gdzie nie wejdziesz? Namaste? Can we see? Can we look? Można zobaczyć. Kierownik mówi, że można. Zobaczcie, to jest miejsce, w którym można zrobić wesele. Zobaczcie, ktoś by powiedział kiczowate. Kiczowate dla nas, nie dla nich. Plastikowe liście klonu. Ładnie wyglądają, takie srebrne, czysto to wygląda. No i tutaj się nie robi wesel, moi kochani, tu się nie robi wesel na sto osób. Tu się robi wesele na trzysta, na czterysta, pięćset. No to już jest dobrze, nie? Namaste. pięćset. Tutaj chłopaki gotują, ziemniaczki, namaste. Ziemniaczki obierają, cebulka. This is wedding. Wedding. Chłopaki nie rozumieją. Ja tu sobie przejdę zaraz. Tutaj widać, że management siedzi tutaj na środku na fotelach. Tutaj dookoła goście, goście dookoła siedzą przy tych stołach. I to nie jest tak, że każdy dostaje jakiś swój talerzyk, w sensie jakiś tam wykwintny. Namaste, guys.
It was wedding here.
Yes.
Wedding to, to yesterday.
Yeah, today, today, tonight.
To, tonight, today. How many people, bro?
It's uh, lump sum four hundred people.
H-, one, how many?
four hundred.
four hundred people.
Yes.
Huge wedding.
Huge wedding.
Oh my god. In Poland, one hundred, two hundred, two hundred is big.
Only.
No, my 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 family wedding, so five thousand people.
What? five thousand?
Big wedding.
Oh my god, bro.
Yeah.
Huge. And this is place where the people, they, they sit and they eat, yeah?
Yes.
Okay. Room side. Uh, so the, the, the ah, so the wife and the husband and husband.
Seat of groom. Uh, husband. Yes, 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 yes.
And music?
Uh, music this side.
This side, somewhere there.
Yeah.
Ja cię. Człowieku! Słuchaj, a, chciałem powiedzieć, słuchaj, stary, pięćset osób, dzisiaj, dzisiaj wesele.
Dzisiaj, a nie wczoraj.
Nie.
Where is he from?
Poland.
From Poland.
Poland, Talib, uh, German.
Nie. Not, not Taliban, no. <laughs>
<laughs> Just joking.
Yeah, yeah, yeah. German, German, Ukraine, yeah, yeah.
German, I know. But I speak Spanish and French.
Speak Spanish.
Habla español.
¿Cómo? ¿Qué tal?
Hola, ¿cómo estás?
Hola, amigo, ¿cómo estás?
Y mira.
Y mira.
¿Cómo?
Y mira.
¿Cómo? ¿Cómo te llamas?
Oh, no.
Okay, that's it. That's it.
<laughs> That is a finito.
That's that's it with the Spanish.
Finito.
Finito.
Finito, good, good, poquito, poquito.
Poquito, poquito.
Habla español, poquito.
Despacito and poquito, poquito.
<laughs> Fajnie. Tutaj siedzonka, zobaczcie, takie nakładki, żeby to ładnie wyglądało. Wiecie, musi ładnie wyglądać. Krzesło stalowe i ten. Tutaj muzyczka gdzieś na boku, a tutaj państwo młodzi. Oczywiście rodzina siedzi, rzecz jasna, zawsze bliżej. Goście, im dalsza rodzina, tym dalej. Tutaj siedzi mama, kuzyni, siostry, bracia oczywiście z jednej strony, z drugiej strony od, od, od męża, od żony. No i tutaj państwo młodzi. No i rzecz jasna, każda rodzina przynosi, przynosi prezent. Każda rodzina przynosi prezent. Nie tak, że każdy z rodziny daje prezent, tylko każda rodzina, czyli jak jest w rodzinie sześć siedem osób, no to składają się na ten prezent i dają konkretny prezent. Ale zobaczcie, trzyosobowe, nie? Tak jakby był mąż i dwie żony. <laughs> Nie no, świruję. Słuchaj, powiem tak, szefu w czerwonym z Miami...
Powiedział, że mamy siedzieć.
Tak, żeby nas, że mamy usiąść na chwilę.
Uh, so, what are your experience in India?
I ten, i tutaj będzie teraz przepytywanka, proszę bardzo.
Some good, some bad.
Synek, synek będzie się teraz tłumaczył.
Like always.
Synek się tłumaczy.
Always same. Like always, yeah, like
Proszę bardzo, u, u ojca na tym, na ławeczce.
So, how your experience in your, are you experience in India in a wedding?
Ręce założone.
Kind of.
Piotrek ze szkoły wrócił.
So now to you're invited in the night.
<laughs> Piotrek.
we are invited.
Yes, you are invited. You come in a night.
Piotr.
What time?
six thirty after starting program and last
Idziemy się na wesele.
No, yes?
What do you have to wear?
any kinds of use full dress.
Any kind.
Just only full kind of dress.
Can we, can, can, can we record the movie?
Pants. No pants.
Yes, no, yes, sure.
Who's getting married today?
My sister.
Your sister.
Your sister.
Yes.
No way.
How old is she?
Twenty, my sister twenty-two, husband and twenty-seven.
Very good.
Hello?
Mordo.
Is it a...
Mordo, na, na wesele zaprosili.
Słuchajcie, idziemy na wesele dzisiaj, tylko
हाँ
Ale będą balety.
musimy brać długie, długie spodnie, musimy ubrać.
हाँ
Założymy, no.
Ja mam, ja mam dresowe niebieskie, ale trudno, jedne tylko.
आप coat pant उठा लो।
No nie, no dobrze ten, to galowe takie, dre, dre, dresowe, kolorowe.
Kolorowe, te do...
Która? szósta trzydzieści?
szósta trzydzieści.
No to będzie trzeba pachę umyć.
इन्हें दे दिए कितने पैसे?
Ty, zaprosili nas na wesele.
Not as a reason in India, in India,
trzysta osób i on mówi, że małe to wesele na trzysta osób. To już tutaj będzie normalnie tyle ludzi, że po prostu będą się wylewać z tego, z tych salonów. Jestem po prostu pod dużym wrażeniem.
what what to gift it?
I don't know, because like...
You don't not gift it for yours.
Okay.
You're my guest.
Okay, thank you so much.
Okay, you know my name Raj.
What's your name? Raj.
Brush, Brush from Miami,
Raj,
Raj, Raj.
Raj,
Raj and Taj.
Raj and Taj, okay.
Raj from, Raj from Miami.
Raj from Too
<laughs> Yes.
Too expensive, a lot of money, yeah, for this huge
expensive.
No. In my family, I'm a one person to work. My father are expired.
not work.
Okay.
Is far.
So why you, why you make the huge wedding
In
if it's a lot of money?
as a reason to some relations.
Okay.
Culture.
Yes, as a culture. You know, in holy books to explain, you have some married for peoples to invite it, like people's happy, God so happy.
So you have to make it.
If you spend a lot of money, after you have problem.
I know that here is a too much problem. You know, now I am expecting my whole life to make money. You know, it's my, my one sister, how much to expend of this marriage?
You have only one. You have only one sister, so you have to.
How much? I think, I think in dollar,
Your guess. Yes.
How how many day, how many days is the wedding?
in dollar,
One day only.
one day.
One day.
Yeah, in India, like some people have program four days, five days, you know,
Five days. Four days. Okay.
So I think two thousand dollars.
some more,
Three, five, eight,
more, more, nine,
Nine.
nine thousand, nine point fifty
nine point fifty,
So almost ten thousand.
dollars.
nine point five hundred, make the wedding, giving for dresses,
czterdzieści pięć tysięcy.
czterdzieści pięć tysięcy złotych.
Nie, pięćdziesiąt teraz.
pięćdziesiąt tysięcy.
pięćdziesiąt tysięcy.
No.
you know, they expect giving for so expensive gifted
Jak na takie Indie. Jak na takie Indie.
Wow.
food, like
Nie, nie.
pięćdziesiąt tysięcy za, za ślub tutaj.
uh, uh, thousand, one thousand seven hundred U S dollar to expend the only for food.
Jeden dzień, stary. Ej, ale weźcie, zobaczcie, zobaczcie, yy, do czego bije.
Słuchajcie, prawie, prawie dwa tysiące dolarów tylko na jedzenie.
Jest godzina piętnasta, ale poczekaj. Na jedzenie dla trzystu osób. Ale zobaczcie, ziomek siedzi sobie tutaj, rozmawiamy, jest czternasta trzydzieści, a ziomek się w ogóle nie spina, a o szóstej trzydzieści bal- balety, balety.
Yeah, if you want.
Będzie.
No.
So we're gonna dance tonight.
Yes, you have a tonight in dances.
Tutaj szefuncie robię jakieś tam e, słodycze, proszę bardzo. What the name? Sweets. A what the name?
My name is is cake, cake, milk cake.
Ne, no, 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 this. Cake? Milk cake. Yy, mleczne ciastko, coś takiego ziomek robi tutaj. Zobaczcie, idzie. No tutaj dzień dobry, ale to jest tak niecodzienne. Namaste.
Namaste.
No, że pieska pani myje? No ja tego to jeszcze nie widziałem. Ale pucuję, no te, to, to nie jest normalne. Na łańcuszku psiulka.
Uciekłby, a on się zdenerwuje.
No, nie, że ale pani pieska myje.
Złoto daj na kamerę na mnie.
Na...
Złota zasada, słuchajcie, psy, o.
Doggy, chota, doggy, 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 doggy,
Drogi.
Psy, psy szczekają, małe
chota, doggy, and doggy.
A, że pa...
psy chyba. A małe psy ma, tego się boi.
Patrz. A, okej.
A małe psy ma.
A, okej, matulka.
Szczeniaczki.
Ale jaki malutki szczeniulek. O Jezu, jaki piękny. Fajny. Shukriya. Ładny. No. Ty, za dwieście moż...
No, what, what I will do with the dog?
Za, za dwieście można kupić.
I, I can't travel with a dog.
No.
Like this, and then I will, I will take a plane like this, put it here and say like that's my belly.
Piotrowi pieska wciskają za stówę. Piotr niech... Piotr, bierz psa, będzie, będzie fajnie, będzie można głaskać, będzie można podróżować, pogadasz. Ej, ten ziomek pytał, czy kota chcesz kupić?
No nie, to czy na Taj Mahal chcę pójść.
A.
You asked me two days ago.
Hello.
You will lost.
Blessing. Ble mianuję cię na Power Rangersa hinduskiego, mianuję cię na Power Rangersa. Słuchaj, musiałem im e, nadać ten status. Elo mordeczki, jak tam ogólnie na dzielni? Spokojnie? No, dobrze, dobrze. Co tam Sunia sobie tutaj leży? U, ale zobacz, te hinduski, one są ładne strasznie, nie? Bardzo ładne. No. Siema dziki, siema dziki, co tam ogólnie? Wszystko dobrze? Piotr, badaj, błogosławieństwo. Błogosławie. Dawaj, dawaj, dawaj na Power Rangersa, nie bój się, dawaj. Chodź, chodź. Dawaj, nie bój się. A, złota ręka. Piotr, ta ręka. Piotr, ta ręka, patrz, mianuję na ten. Na złota ręka.
Ręka parzy.
Ta ręka parzy, stary. <laughs> Co, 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 co to jest?
To jest koleżko Waternut.
Waternut.
Tak, to jest taki orzech.
Wodny, wodny orzech?
I to się go otwiera, jest taki biały w środku. Mogę sobie, otworzę sobie to.
Ty, to zapłacimy mu, no. Weź otwórz.
Poczęstuj się. To jest owoc.
Czekaj. Co to jest? To jest owoc.
Tak, wodny, nazywa się orzech wodny.
O kurde. Mm, trochę cierpki.
Dobry? Trochę cierpki, ale lekko słodkawy i czuć wodę.
No. Czuć wodę. Ale dziwny. Dziwny smak. Ale głównie woda, jak taki watermelon, taki trochę arbuz, nie? No.
Oh, good, thank you.
Weźmiemy ten.
Kolejna, kolejny ci proponuję sobie.
A tutaj co to jest? Zaraz zobaczymy. A to?
हाँ तो ऐसा खाओ खाओ।
To. To jest what the name?
हाँ स्वाद हाँ विजय।
A, a what the name? Co? Litchi? Sweet. Ale słodkie! O kurde! O kurde! Ale słodkie. Nie wiem, jak to się nazywa. Piotr! Jak to się nazywa, mordo? Ale dobre. Mmm. Pyszne. Chłopaki tutaj grają na hajsik. No bo w sumie co mają robić? Nie ma co robić, więc grają w karty i wiesz, jak za hajsik się gra, no to jest inna gra. Zobaczcie, jaki świn tu chodzi. Grubiutki, napasiony. Siema, cza- tego czarkiem już nie nazwę, bo trochę inna struktura. Siema! Bob Bobik! Bobik! Bada, jest i Bobik.
Ale śmierdzi.
No, nazywamy go Bobik. O kurczę, zobaczcie na to. Małpiszony, ale dużo. Ale to są złodziejuchy. Tylko czekają na to, żeby komuś coś skroić. No, ja to powiem wam, że na dystans z takimi, ale złodziejuchy, zobaczcie jak się ten... Ale idą, co? A takich nie widziałem ogólnie normalnie. Dużo, dużo tych złodziejów, taki mały. No właśnie, trzeba uważnym być. Ty, jakby mi kamerę skroili. Nie no, kamera w ogóle nie... Kamera w ogóle nie... Niesmaczna, no to nie ma co komu kroić, co? Ale poszła! Matula druga! Kolejna matula, trzy, dwa, jeden, poszło! To się nazywa parkour, co? Indyjski parkour dwa zero. Ogień! Dawaj, dawaj, nie świruj. Dasz radę. Dasz radę, hopa! Ale ładnie. Kurczę, grubo. No jest grubo.
O, bal.
Walka, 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 walka dziku. Czego?
Bata na kanała.
No, mała się zgubiła. Jakaś wa... Walka jest walka, człowieku. Dobra, mordo.
Kamulka, zobacz jaka malutka.
To w twoją stronę jest więcej tych mał powodzonka.
Dobra, nie, tam nie jesteś.
No, widzimy się na weselu. Jakaś tam, wiesz, koszula, coś tam, nie? Elo, baw się. Kurde, powiem wam, że ten, że... <laughs> No, no jest grubo, no. Aż się spociłem.
Patrzcie na to. Ziomek w nosa praktycznie wkłada palec, żeby, żeby jedną czekoladę mu kupić. Nie, ziomek mi wkłada praktycznie w nosa, palec w nosa. Nosa, nosa. Powiem wam, że błądzę sobie tutaj. Proszę zobaczyć, jakie w ogóle labirynty. Widać? Patrzcie, jaki labirynt. Bach, wyrąbany labirynt. Chłopaki tutaj coś tu, coś próbują załadować. Namaste.
Namaste, बड़ो रास्ते।
Opa. My przechodzimy dalej. Idziemy do hostelu teraz. Odpocząć troszkę. O, a to nie jest pakistańska flaga? No to muzułmańska dzielnica. Koleżka żyrandol, ale się zaplułem. Koleżka żyrandol robi na wesele. Zobaczcie, ładnie przystrojony. Żarówki musi świecić. Wielki wystawny. For the wedding! For wedding! Chyba tak. Kolega nie rozumie. Idziemy dalej. Ale to jest jakaś dzielnia żyrandoli. Ewidentnie. Na pewno na wesele, ponieważ do niczego innego kwiaty. O, muszę przyznać, że Indie to chyba najbardziej śmierdzący... O, to skóra ze świniaka chyba. Śmierdzący kraj, w którym byłem. Nawet nie jestem w stanie porównać Pakistanu czy, czy jakichś innych Iraku do tego smrodu, jaki tutaj, tutaj jest. No po prostu jedzenie jest wszędzie, zwierzęta są wszędzie, no ten odór. Spoko, spoko, Benny. Benny. Pieski na każdym rogu. A wiecie, że jestem ogólnie na czarki bardzo taki uwra- uwrażliwiony. Ale te psy są bardzo takie podporządkowane, w sensie bardzo takie, no... Znają swoje miejsce, o tak bym to powiedział. No i nie mam jakiegoś takiego wielkiego stresu z tymi psami. Już gorzej teraz się małp boję niż czarków. Więc to widzicie, człowiek jak podróżuje w różne części świata, to eskaluje. Albo w jedną stronę, albo w drugą stronę. No i po prostu, no, no tak bywa, no. Strach ma wielkie oczy. I tak po prostu w życiu bywa. No i weź tutaj w gówno nie wleź, jak się nie da. Takie bomby. Chłopaki sobie coś tutaj grają. Co grają? Kulki grają. Takie, ale w takie szklane kulki. Pokaż kulki, pokaż kulki. My kiedyś takie w paście mieliśmy. No pokaż kulki, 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 kulki. No po, pokaż kulki. To, a, takie ładne, zobaczcie. Z pasty kiedyś mieliśmy takie z Colgate. A, ładne. Thomas, my name is Thomas. Very beautiful, very beautiful. Niegdyś odwieczny problem na wsi, na Podlasiu, niedaleko Czeremchy, koguty. Tyle razy, co mnie kogut dziobnął, Tyle razy, ile babcia takiego koguta musiała niestety zrosołować. No to, no to już dużo razy powiem wam. Miałem kiedyś duży stres, jeśli chodzi o koguty. No, tutaj w Indiach rzadki, rzadki widok, ponieważ koguty często idą, wiecie gdzie? Na biryani. O, będzie wesele. U koleżki na dzielnicy zjadłem biryani warzywne, <coughs> ale zapach ostry papryczką idzie. O, ale kurde, tutaj ostre. Powiedziałem, żeby dał ziomek yy, bez nieostre, a się okazało, że wiesz, że ziomek dał takie ostre, że normalnie w opór. No ja po tych Indiach no to będę miał to gardło wypalone. Chłopaki nie mają wydać, dam im pięćset. Czekamy. Patrzcie na to. Sprawdzam bilety do Taj Mahal. I tak dla Hindusów pięćdziesiąt rupii. To to jest, nie wiem ile tam, trzy złote. A dla, dla obcokrajowców taki bilet, który pozwala wejść do Taj Mahal, to znaczy w sensie zobaczyć Taj Mahal, tysiąc sto. tysiąc sto to to jest, czekaj, dziesięć razy, dwadzieścia razy, dwadzieścia dwa razy więcej dla obcokrajowca niż dla Hindusa. Grubo, nie? Pokazywałem wam mój pokoik. Mój pokoik jest taki. Teraz tylko jest jedna osoba. Sobie śpię tam, ładuję teraz baterię. Dobrze, ale teraz to ja zamykam drzwi. I teraz to ja idę na wesele. Serio, na wesele. Dużo Hindusów na ulicy podaje mi rękę. Na zasadzie siema, co u ciebie, mój bracie, i w ogóle jak tam leci. No ale nie mogę podawać każdemu na ulicy ręki. Z dwóch przyczyn. Znaczy z jednej przyczyny. Z przyczyny higienicznej, ponieważ Hindusi jak się załatwiają, to jak muzułmanie nie używają papieru toaletowego, tylko i wyłącznie podmywają się. A oczywiście później tych dłoni nie myją aż tak pieczołowicie, więc te bakterie zostają. Więc pierwsza zasada przetrwania w, Chin, w Chinach, w Indiach nie podajemy każdemu ręki, bo nie wypada. Nie, po prostu dla bezpieczeństwa. Ciemno strasznie, nic nie widać. Ale to jest godzina, o której osiemnasta, szósta wieczór. Ludzie tutaj dopiero żyją, bo w ciągu dnia, pomimo że jest to już zima, sezon taki zimowy, no to jest trzydzieści do trzydziestu pięciu stopni. To dopiero ludzie zaczynają funkcjonować. W lewo albo w prawo. W lewo. Tutaj gdzieś zaraz będzie Polo. Musimy go, go znaleźć. Teraz weźcie, wyhaczcie Hindusa z bębna gdzieś tutaj, pośród tego tłumu. Se- Trzymaj się, Michał, serdeczne pozdrowienia.
Elo.
Trzymaj się, baza, piąteczka.
Elo. Pozdro.
Cześć.
Dawaj tutaj. Proszę bardzo, jaki traktorek. Nalepa jest, plus cztery do szybkości. A co to jest za traktor, ty? Co to jest za marka?
Traktor.
Nie, no jakiś chiński. Albo indyjski. Ty, Piotr, myślisz, że, że to scam z tym weselem? Myślisz, że chcą nas oszukać?
A, to nie mieliby po co chyba, chyba że tak sobie...
No właśnie, ja też tak myślę.
Uważaj, uważaj, bo ciężki sprzęt jedzie.
O kur... Betoniara, ale poszła, sunęła, człowieku. Zmiażdży aby w sekundę. Tutaj nie ma, że boli, panowie. Pomalutku i bezpiecznie jedziemy. Ty, tutaj chłopaki chyba idą na wesele. Zobacz, trąba jest. No ładnie, ale odwalony. Ale odwalony. To się nazywa strój. Kurczę. Nieźle. Zaczesany, fryzura jest. Może dadzą dmuchnąć.
Indyjskie mariachi.
Zobaczcie, jakie lampy. To tutaj je robili, ale je odpalą, kurczę. Ekstra, zarąbiście. Lecimy. Przepraszam panowie.
Hello?
Polo, odpalać tą lampę?
Poland.
Holland.
Poland.
Polo tutaj już z kolegami. No fajnie. Idziemy, idziemy, idziemy. Polo! Patrzcie, jak chłopaki tutaj rzeźbią namaste. Jak pięknie tutaj, zobaczcie sobie tutaj, wy, wypiłowywują maszynką. Zobaczcie, jak tutaj koleżka kwiatki robi. Very nice work. Very nice work. Zobaczcie, jak żmudnie musi to, to ogarnąć. Podejdę tam troszkę dalej. To jest maszyna do szlifowania. Tutaj takie dzbanuszki można też kupić. To chyba na świece, na świece jest. A tutaj tak,
This six hundred one piece.
sześćset. Mhm.
Six hundred only factory price.
A, bardzo ładne, zobaczcie. To jest tak jakby wtopione, on to przy, on to przykleja.
Factory price.
A to jest, to jest prawdziwa robota taka żmudna, taki handmade. No ogólnie sytuacja taka, że tutaj już jest gate przystrojony. O kurczę, panie. To jest gru, grubszy temat. To jest grubszy temat lampy. Namaste. Grubszy temat. szósta trzydzieści, początek.
Dziwnie, bo nie ma, nie ma gości.
Ty, no jeszcze chyba nie ten, nie, nie zaczęli, nie skończyli. No coś tutaj jeszcze za czysto jest.
To już jest, ale już jest, jest przystrojone faktycznie.
Przystrojone. Panowie, zaczynamy czy nie zaczynamy?